Cześć, siemaneczko, z tej strony Kamil, witam was w szóstym motovlogu na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku, znaczy się wczorajszym odcinku, bo dzisiaj ten odcinek najprawdopodobniej wyjdzie, nagrywałem film z pewną osobą, o której się dowiecie na filmie, tylko po prostu zapomnieliśmy wstępu nagrać, żeby nie było bez wstępu, to nagrałem. O, jak widzicie, jest montowany tu film, tylko początku nie było. No i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę. I zapraszam was do oglądania. I zostańcie do końca, bo się działo.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Subskrybujcie też Agrara Teama, bo ja czasami przyjeżdżam tutaj właśnie w tą okolicę i nagrywamy razem motorkami, ale będzie ogień, jak sobie też kupisz jakiegoś crossa albo kłada, ty, nie?
No, będzie ogień.
No, a ty skuter? Gdzie ten skuter stoi? Tutaj stoi.
A tu stoi lodziarka.
Weź go w ogóle pokaż. Aha, to jest fajne.
No.
A widzowie znają ten motor, ten model czy nie?
Co?
Model znają ten czy nie?
No znają, już był odcinek pierwszy.
Bo ja w ogóle ci powiem, ej, tak serio, nie? Tak serio? Pierwszy raz widzę taki motor, taki typ. Nie widziałem. Bo wiesz, normalnie skuter to skuter, ale ten jest taki wyjątkowy, nie? Jaka to jest marka?
No. To jest Herkules.
Herkules 50, tyle tam będzie miał z koni 6?
No. Nie wiem, nie przyglądałem się, nie? Tam szóstkę bym miał, nie?
A jak się nie mylę, ty go chyba malowałeś, nie?
No, malowałem. Był biały był fabrycznie.
No, bo... No.
No tu jest czerwono-czarny.
No, no.
No.
<laughs> To jest ten, masz to baki, nie?
<laughs> No.
<laughs> No.
A to mi akurat koleżanki oklejały go, nie?
Aha.
No.
Ale fajny ten. A jak ty na niego, jak ty go przeżywasz, ten motor, zamiast motor to jak?
No, tu żem połatał tym. Co?
No ale coś było, pamiętam.
Lodziarka.
Lodziarkę.
Przezwisko lodziarka.
Czekaj te lody.
No, lody dla ochłody. Będą w lato rozdawane. Rozwożone znaczy się.
Aha.
No.
Dobra, słuchaj, Agrar. Jedziemy ponagrywać sceny, bo patrz, zobacz tam daleko. Te słońce nieubłaganie ucieka, a ja naprawdę... Ej, dlaczego tak finału długo nie było w ogóle z tym kodem? Bym to szybciej wszystko nagrywał, nie?
No.
Ale dzień jest dla mnie za krótki. O trzeciej się już robi ciemno, nie?
No tak.
No właśnie. Także teraz nagrywamy i ten. To powiedz tam coś widzą, nie?
I lecimy, nie?
To ci pytaj.
Rafałku, powiedz mi, z czego to jest silnik?
Silnik, z czego, znaczy no, z czego to ciężko powiedzieć, te silniki montują w motorach, junakach, w crossach, czy takich motorkach.
To jest model silnika 139 FMB. No i to jest popularny Chińczyk tak naprawdę, 125, półautomat, trzy biegi do przodu, wsteczny, to jest właśnie fajne, że ten wsteczny jest. No, koła jak widzisz nowe tutaj sobie na niego kupiłem, bo tamte były łyse.
No, no, no.
No. Jest to wersja odpalająca na rozrusznik, nie?
Ogólnie wygląda zarąbiście, nie?
To jest też fajne. Bo tu zresztą kopki by nie było gdzie dać, bo widzisz, plastiki są.
No.
No co by jeszcze chciał wiedzieć na temat?
Wyciśnie 61, nie?
No 61, bo to testowałem już na moim odcinku. Maksymalna prędkość to 61 na godzinę. Ci powiem, jak nakłada to jest może nie za... Znaczy, nakłada to jest dużo. On bardziej powinien mieć siły niż prędkości, nie?
No, no, no.
I o to mi właśnie chodziło. No ale w terenie idzie świetnie, no.
To dobrze. Mój też, kurczę, na drodze to już teraz mocy brakuje mu w prędkości, ale w terenie to dzikus, nie?
No, no. No, no i o to chodzi, no.
Ale nie, trzeba coś mocniejszego kupić, bo to już się psuje, nie?
Jakbyś kupił crossa, ja swoim... Jak ja będę miał swojego w ogóle crossa, bo jak wbiją na mój kanał, nie? Nie wiem, kiedy to będzie, jak wbiją te 1500, to też zaraz kupuję crossa, to bym przyjechał tutaj do ciebie i by nagrywali crossami.
No.
Może byśmy się uczyli też na wheelie jeździć, coś takiego, nie?
No.
No. Będzie ten.
Też by było fajnie, nie?
Tylko właśnie czekam na 1500 subów i wtedy będzie ogień, no.
No, no fajnie jakby u mnie wbiło tak 500, nie?
No, no.
Też bym się cieszył.
Jak 500 to już jest, pamiętam, fajna liczba, taka okrągła.
No.
No.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Tak się jeździ w Ameryce! No dobra, ja ci pokazałem, Kamil, jak robić bączki, taką małą szkołę, naukę ci zrobiłem. To teraz pokaż, co zapamiętałeś i cię nagram, jak ty jedziesz.
Dobra.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Teraz grubo! O!
And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
And on and on we'll go.
Dawaj na śnieg i w drugą stronę teraz!
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
Wow, jakie ujęcie zajebiste! Piona, ej, coś się nauczyłeś!
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Dawaj, nie zapinasz śniegu!
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Zajebiste ujęcie, tutaj na śniegu dawaj jeszcze!
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ej, Gambo, co o tym sądzisz?
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Dawaj! Długo teraz! O!
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
I o ciebie! Dobra! Ej, nagraj! Idzie, co? Piona. No idzie, kuźwa, no. Patrz, patrz! Daj na tłumik!
To paliwo się leci, patrz.
No ej, jak tu paliwo nie leci, jak ty żeś bokiem jechał? <laughs>
Nie no, powiem, bo...
Ale ty, jak żeś tak się kręcił, nie?
No.
To ja myślałem, że mi aparat pęknie. W jednym momencie to miałem tyle tego, trawy na nim. <laughs>
Nie, powiem ci, garby robią swoje, nie?
No robią garby swoje, ale właśnie nie. Jakbyś miał mniejsze, bardziej się ślizga, nie?
No, no, no.
Ale jak masz im większe, to trzeba więcej umiejętności mieć. Ale widać, patrz, widać po tym, zobacz se.
No, no, no.
Pak tutaj ciągło.
No.
Pak tu zebrało, nie?
Kurwa.
<laughs> Kurde.
Tylko siarki nie trzeba.
No. To co, może jakiś patyk jeszcze pojedziemy do lasu spróbować pociągnąć?
No.
No i gitara. I na tym skończymy wystarczająco, bo robi się ciemno, muszę do domu dojechać.
No dobra, dobra.
Ale odcinek wychodzi w kwietniu na razie, nie?
To idę po linę i...
No dobra.
Tu jest drzewo, a Rafał cofa.
Dawaj, a ten, Kamil tą linę. Dobra, to nagrywaj.
Dobra, to kto ciągnie?
Ja chcę.
Ja też chcę. A to niech Gumball jedzie.
No dobra.
Gumball, dawaj.
Ej, ale Gumball jest lżejszy. Lżejszy jest.
No.
Może czy zobaczymy, czy ciężar jest ważny, czy może nawet nie trzeba ciężaru, a i tak uciągnie.
No dobra, odsuń się, bo to może... Co jest? Co jest?
Ej,
Gumball.
dobra, zacznij.
Co tu jest?
Pękło. Ej, to będę musiał fajnie
Się wyklepie.
przemalować. Ale i tak jest. Tylko szkoda, że tak tą Nie było trzeba takiego ciężaru, a i tak pojechało.
No. No.
No.
To dawaj teraz motorkiem.
Skuterem.
No, skuterem.
I takie porównanie będziesz miał.
Ciekawe czy... Co?
Porównanie będzie.
No, porównanie. Dobra, to tu na końcu przywiążemy, żeby nic się motorowi nie stało.
Nic ci nie rozjebało? To chyba nic, tylko... Kurde, no jednak Gumball
Dobra.
Gdzie się rozerwało?
trochę żeś kurwa za daleko pojechał.
Aha, tu.
Bo my mogli też na końcu go...
Wina.
No. No, nasza wina, ale... Na chuj, no dobra, to sobie będzie...
Dobra.
Pokleić i kurwa zamalować. Ale ci powiem tak, się tym nie przejmuję, bo wiesz czemu? Bo chociaż nagrany fajny film jest. I to się liczy, a widzów trzeba szanować i też trzeba je nagrywać, nie?
No tak. No.
No i to się liczy. Ale nie no, ten plastik mnie wkurwia, noż kurwa.
To się wyklepie, spokojnie.
Wkurwia mnie ten plastik.
Ważne, że widzowie mieli bekę.
No to jest też ważne, ale mnie wkurwia ten plastik. <laughs> Ten był Gumball.
Oto ten człowiek.
Ej, mówię ci, że ja to licho widzę, ale nie wiem, może uciągnę.
Ale mówię wam, licho wyjdzie, bo nie ma tego kabla tu.
Może... <laughs> Czego? Takiego...
Tu był kabel, co robił za łańcuch.
Ja... Kaj!
Tu na oponie.
Aha!
I zdjąłem, a jest śnieg.
A... To mogłeś go zostawić. Ale...
No ale to jest zupełnie inna opona.
Aha. Zmieniłaś oponę?
No, bo tamta mi wybombiła.
<laughs>
<laughs> A to jeszcze nie moja opona była, no to...
To ty się świetnie bawisz.
Kurwa.
No jest, jest, oponę! Ej! Gumball, siadaj na siedzenie! Gumball, siadaj!
Nie ma porównania.
Ta gałąź też nie jest taka szybka.
Mam nagrać.
Dobra.
No obydwa. Już?
Już.
A nie bokiem, na boku. A musisz włączyć i włączyć, bo to ja tego nie udupię. Ej, już? Ej, po co mi kład albo skuter? Jak mam dużo siły.
Patrz.
Liny nie biorę, nie moja.
<laughs> Dobra, to wszystko w tym filmie. Trzymajcie się.
Do kolejnego, cześć.
Cześć. Dobra. Jeszcze dodaję do odcinka. Już nie nagrałem w lesie. Już my pojechaliśmy, ale jechali, znaczy się stał motor i przy tym, przy lesie, przy gałęziach. No i co? Lata jak łopata. Tu się pękło. Tej części nie wziąłem. Tu też pękło. Same rysy są tu na boku. Lusterko mi oczywiście se przykręcę, bo się odkręciło. No i migacz, bo to cały ciężar tego motora się przewalił. I tak to jest.